Profesor Politechniki Poznańskiej, doktor habilitowany inżynier Marcin Butlewski. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Porozmawiamy o ergonomicznych stanowiskach pracy dla pracowników z niepełnosprawnościami. Czyli porozmawiamy o tym, czym profesor Butlewski się zajmuje w swoich badaniach. Ja chciałabym zacząć od takiego kontekstu właściwie dotyczącego tychże badań. Chciałabym zapytać, czy zgodziłby się pan profesor z takim stwierdzeniem, że świadomość problemów osób z niepełnosprawnościami w przestrzeni publicznej jest niska?
Nie. Przepraszam bardzo, ale nie mogę się zgodzić z takim stwierdzeniem. Nie, już bardzo dużo tutaj się poprawiło w tym zakresie, ale no na pewno tak jak i w każdym innym obszarze jest to obszar, który trzeba demityzować, czyli trzeba w jakiś tam sposób przywoływać pewne podstawowe wartości i informacje, które nam pozwolą operować w tym obszarze. Więc zacznijmy może od tego, że no, wszyscy wiemy, że fajnie by było, żeby wszyscy mogli pracować niezależnie od poziomu sprawności. No i to wszyscy się zgadzamy w tym zakresie. Ale pojawia nam się tutaj taki problem, że Polska ma stosunkowo niski ten współczynnik zatrudnialności osób z niepełnosprawnościami. I to jest niski generalnie na tle Europy. No, odstajemy teraz, powiedzmy jest to 32% osób, które mogłyby podejmować pracę, a pracują, a średnia taka europejska jest w okolicach 50.
Mhm.
I zawsze było poniżej. I wszyscy wiedzą, że warto byłoby coś w tym zakresie zrobić i świadomość wydaje mi się, że jest. Ale nie ma takiego jednego i chyba nie będzie nigdy jednego sposobu na rozwiązanie tego i tu właśnie trzeba poszukiwać różnych ciekawych rozwiązań, które by to umożliwiło.
Właśnie, rozwiązania. W jaki zatem sposób projekt, który Państwo realizują, uwzględnia takie różnorodne potrzeby pracowników z różnymi rodzajami niepełnosprawności?
No, zaczęliśmy od tego, że świadomość jest, że wszyscy wiemy, że trzeba byłoby w jakiś sposób tutaj działać i są różne podejmowane inicjatywy. Na poziomie, powiedzmy, takim ogólnosystemowym są różnego rodzaju systemy dopłat, inicjatyw, które wspomagają pracodawców.
Mhm.
No ale mimo wszystko, tak jak się popatrzy, to zaledwie 6% środków, które są przeznaczane na poprawę warunków pracy osób z niepełnosprawnościami, rzeczywiście tam trafia. Większość to są działania poboczne, które jakby nie przekładają się na tą skuteczność tych systemów. Można oczywiście tutaj popatrzeć też od strony no, samych osób zainteresowanych, że no, domniemuje się, że oni nie zawsze chcą pracować, nie zawsze chcą podejmować tą pracę. Oczywiście jest to tylko prawdą w pewnej części osób. W związku z tym trzeba coś zrobić i ten projekt, o którym teraz sobie tutaj rozmawiamy, ma na celu poszukanie takich sposobów, takich dobrych praktyk, które są wśród firm upowszechnione, Które służą temu, żeby zwiększać właśnie zatrudnialność i żeby umożliwiać pracę. I to jest możliwe, tylko wymaga jakby działania po obydwu stronach, po stronie pracodawcy, czyli znalezienia takich powiedzmy dobrych case'ów, przykładów, które będą pokazywały, że to warto i można robić, a z drugiej strony zobaczenia, czy one są na tyle skalowalne, że można je przenosić, czy można je zastosować prawie w każdej firmie, wyekstrahowania tego jakby schematu i próba przeniesienia. No i oczywiście jest tutaj ten element dydaktyczny, żeby nauczyć i firmy, i być może tych przyszłych zarządzających w firmach, jak to zrobić.
Czyli rozumiem, że takie rozwiązania udało się Państwu znaleźć, zaprojektować, tak?
No, powiedzmy w tym obszarze ja funkcjonuję od lat. Ja już może na samym początku powinienem powiedzieć, ja mam niepełnosprawnych rodziców. I projektowanie dla osób z niepełnosprawnością wydawało mi się zawsze naturalne. No to nie jest nic niezwykłego. W ogóle ergonomia, którą ja tutaj reprezentuję, bo powiedzmy ten obszar, o którym rozmawiamy, to jest jakaś część, to polega na tym, że my dostosowujemy środowisko pracy dla osób, dla wszystkich osób.
Mhm.
O różnym poziomie zdolności, umiejętności, o różnych aspektach kulturowych. I teraz osoby z niepełnosprawnościami są pewną grupą tylko. No i tych rozwiązań oczywiście udało się ileś wypracować, ale to nie jest problem w rozwiązaniu technicznym, bo rozwiązanie techniczne prędzej czy później jakieś się znajdzie i jest ich bardzo sporo. Jest problem w takim systemowym zasileniu się w metodyki postępowania w firmach. Jak to zrobić, żeby to robić skutecznie, żeby to dobrze się przekładało. Ja podam przykład taki. Jak patrzymy na innowacje organizacyjne, które firmy wdrażają i jak dużo wysiłku kosztuje zatrudnienie osób z niepełnosprawnością, osoby z niepełnosprawnością, to się okazuje, że to jest odwrotnie proporcjonalne do, czyli ta liczba tych inicjatyw, czy skala tych inicjatyw jest odwrotnie proporcjonalna do liczby zatrudnionych osób.
Mhm.
Najgorzej jest pierwszą. Najgorzej jest zatrudnić pierwszą, no, bo to jest rzeczywiście trudne, to jest nowa jakość w przedsiębiorstwie, to jest ileś rozwiązań, które trzeba wdrożyć, a można później pójść za ciosem i pójść dalej. No ale zazwyczaj firmy jakby dochodzą do tego poziomu, powiedzmy tam kilku osób i to jest wszystko. Zresztą te kilka osób to jest też wymagane prawnie, systemowo, bo wiemy, że powyżej 25 pracowników każde przedsiębiorstwo musi mieć 6% poziom zatrudnienia osób z niepełnosprawnościami.
Mhm. A czy Państwo przeprowadzali też takie badania dotyczące feedbacku właśnie od osób z niepełnosprawnościami, które właśnie z takimi ergonomicznymi stanowiskami pracy miały do czynienia bezpośrednio?
Tak, oczywiście cały projekt polega na tym, że badamy jednocześnie i pracodawców, i pracowników, rozmawiamy z nimi, przeprowadzamy audyty, staramy się zrozumieć właśnie ideę takich wdrożeń.
I to jest tak, że jakby co osoba to będzie inna historia. To nie jest tak, że jakby rozwiązanie techniczne będzie uniwersalne. Ono może mieć jakieś pewne cechy uniwersalizmu, ale później ono będzie musiało być dostosowane. Ale jeżeli tak zaczynamy sobie patrzeć, co jakby robi, co powoduje, to taka elastyczność firmy powoduje. To znaczy, że żeby uznać, że coś można było wdrożyć, żeby coś dostosować, to trzeba w wielu obszarach małe, drobne zmiany. I to właśnie firmy starają się zrobić, jeżeli chcą być skuteczne w zatrudnianiu osoby z niepełnosprawnością.
Czyli to jest ta perspektywa firm, które chcą faktycznie funkcjonować i odnosić pewne...
Chcą albo muszą, bo inaczej będą musiały pewne kary tutaj płacić.
No tak. Oczywiście. A jakie są już, kończąc powoli naszą rozmowę, jakie są najbliższe plany na przyszłość projektu? Czy są pewne cele, które chciałby pan, żeby były osiągnięte, na przykład do jakiegoś danego momentu?
No, ja niestety nie mam tutaj nadziei, że my aż tak bardzo sytuację poprawimy, że można byłoby to określić jakimś celem, na przykład celem praktycznym, ale na pewno takim celem, który osiągniemy, to będzie opracowanie takiego zestawu dobrych praktyk i jednocześnie tego, co można byłoby nauczać przyszłych inżynierów, przyszłych zarządzających w przedsiębiorstwie, tak żeby wiedzieli, co można byłoby zrobić i jakie są takie dobre case'y. Przepraszam, to słowo może tak nie do końca jest spolszczone, ale właśnie takie case'y, które opowiadają nam historię.
Mhm.
Znowu success story, które pokazują, tak, to można zrobić, to się udało, to warto zrobić, bo jest oczywiście bardzo dużo też korzyści z tego typu podejścia.
Mhm. Czyli tak naprawdę z tego, co pan profesor opowiada, ja mam wrażenie, że chodzi nie tyle o budowanie jakiejś świadomości, tylko o taką właśnie normalizację tego wszystkiego, żeby to było czymś zupełnie na porządku dziennym, że w ten sposób firmy funkcjonują, w ten sposób, szeroko mówiąc, świat po prostu funkcjonuje.
No to jest normalne, to jest jakby na poziomie normalności, ale czasami po prostu nam się wydaje, że to jest jakieś trudne albo nie za bardzo to w tym naszym obszarze. Wszyscy mówią tak, tak, bo zaczęliśmy od tej świadomości, wszyscy mówią tak, tak, oczywiście dobrze by było, to są fajne inicjatywy, ale może nie u nas, bo tu, a i tutaj następuje jakaś tam wymienianka, czego nie można zrobić, a się okazuje, że to można zrobić.
Mhm.
I to właśnie o to chodzi, żeby te wymienianki były no, albo krótkie, albo od razu później miały jakieś odpowiedniki w rozwiązaniach, które można byłoby wdrożyć.
To tutaj na razie postawmy kropkę. Ja bardzo serdecznie dziękuję moim i waszym gościem. Był dzisiaj profesor Politechniki Poznańskiej, doktor habilitowany inżynier Marcin Butlewski. Dziękuję.